Siemano wszystkim, jestem Konrad i dzisiaj mamy sobie Minecrafta. A jest ze mną?
Tak, zgadnijcie.
Co? Zgadnijcie. No przedstaw się, a nie zgadnijcie.
No, Mikołaj, znaczy cegła.
Cego. No, i gramy w Hide and Seeka. Ja jak widać jestem tym, no, liściem właśnie. To jest takie jedno fajne miejsce, chociaż trochę chyba znane. Nie, tu tam było. Czy widzieliście? Jest gdzieś tutaj. Może jakieś inne. Naprawdę jeszcze seekerów jest? Dobra, schowajmy się tu. Mów coś.
Nie wiem, już mówiłem przedtem, jak graliśmy tu, że ta woda jest strasznie wkurzająca.
No. Tak. <laughs> Znaczy jest.
<clears throat>
No, nie wiem po co to jest. Może dlatego, żeby...
Czekaj, ty jesteś ten... Ty jesteś liściami, tak?
Nie. Jestem tym, śniegiem.
Aha.
Śniegiem jestem.
Śniegiem jestem, a tak. Uważaj, bo ci uwierzę.
Uwierz.
O matko. Czekaj, mam Optifine'a? Mam.
Co szukujesz? Dobrze. Też mam. Gdzieś tu wyskoczyć. Sobie biegam, zaraz mnie znajdzie.
Marku, chodź mi włącz telewizor. Ja nie umiem waszego telewizora włączyć. Chodź.
No, także Konrad musiał wyjść na chwilę, a my tymczasem...
Nie wyszedłem, cicho. <laughs> Słyszałeś?
No, słyszałem wszystko! Brawo!
Wiem, mam coś dziwne.
Ej, dobra, gdzie tu było?
Ale to, że to się nagrało, nie.
O, dobra, szukałem jednej rzeczy.
Wytnę. Wytnie się. A ty jesteś seekerem?
Nie no, szukam miejsca, żeby się ukryć.
Mhm. No właśnie widzę.
Sobie latam.
A ty...
I właśnie czekaj, nie, ej, ja już myślałem, że cię zabiłem. No nie skacz na dół, no. Chcesz, żeby zabił cię ktoś inny niż ja?
<laughs> Ja nie chcę, żeby mnie ktokolwiek zabił.
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Nie ma mnie. Kurczę.
No widzisz, i gość cię zabił, zamiast ja bym cię zabił, zgarnął punkty za ciebie, a tu... Dobra, gdzie tu się wychodzi?
Jakie ma za mnie punktów? Są punkty jak wygrać.
O, tu się wychodzi na dwór, lol, nie wiedziałem.
Wow.
O, matko.
Mhm. To wychodzimy. A sprawdziłeś to miejsce, w którym się wcześniej chowałem?
Wiesz co, całej góry nie sprawdziłem, bo najpierw poleciałem ciebie zabić.
A wiedziałeś, że ja tam jestem?
No było widać z dołu, jak latasz, jak szary liść.
O nie.
Także bardzo mądrze. A poza tym się domyśliłem, jak w poprzedniej rundzie mi pokazałeś tam.
Ale ja ci nie pokazałem tego miejsca.
No ale no, wiedziałem, że się chowasz na...
Znaczy to miejsce ogólnie, co się schowałem, w ogóle było trochę do niczego.
No, po pierwsze było trochę do niczego, no ale cię zabiłem.
No bo chciałem się jak najszybciej schować.
Nie, znalazłem cię, ale cię nie zabiłem, no bo mi uciekłeś, draniu.
Mhm. Fajnie. Nie no, gdzie jest tu gdzieś ktoś? Gdzieś ktoś. Zabiję cię.
Konrad, szukaj, bo ty podobno znasz tą mapkę.
Znam, no. Nie lepiej niż ty.
Ej, tu znalazłem sracze.
Co znalazłeś?
Sracze, no takie co.
Aha.
No, ja swoje potrzeby, chodź tu.
<laughs>
Chodź tu.
Gdzie? O, nie zdążyliśmy.
Dobra, dawaj jeszcze raz na jedynkę.
Prawda?
No.
Mhm, no to gram dalej.
Chodź, czekaj, pokażę ci, jak znowu będziemy hidersami, to ten...
O.
Znaczy nie, seekersami, to pokażę ci sracze. Ej, weźmy się steamujmy, jak będziemy tymi samymi rzeczami.
Mhm, a... Nie, nie powiem ci, kim jestem. Ty pierwszy powiesz.
Czego? Dobra.
Dobra. A właśnie, tak przy okazji, teksturka, co ja teraz mam, to jest simple, czyli prosta. O.
Właśnie, Konrad, czego... Poruszmy temat, czego tak rzadko wrzucać filmy na swój kanał?
Bo mi nie pozwalasz.
Ja ci nie pozwalam.
No mów, czym jesteś.
No liściem.
Ty?
No.
Ja też.
No gdzie jesteś?
Dobra, to by było tyle streamowania.
Zginąłeś?
Nie, nie zginąłem.
Gdzie jesteś?
Śledzę jakiegoś innego liścia i patrzę, gdzie się skryje.
Aha, a mieliśmy się teamować.
Ej, mam genialny pomysł, tylko najpierw muszę go wcielić w życie.
Schowamy się tu. Sądzę. Ja już jestem solidnym blokiem, nie wiem jak ty.
Nie wiem, ja sobie skaczę. Razem z tysiącem innych bloków.
Ale jesteś liściem?
No.
Ja mam takie fajne miejsce, nikt mnie nie znajdzie.
No nie! Co za ten... Co za bebok jeden? Ja pierdzielę, no.
Nie żyjesz?
Nie, tylko gość się tak schował, że...
Mhm. Mhm. Nie wiem, czy ostatnim razem jest tu liściem. Ja tam pierwszy raz jak grałem, to byłem sianem i kompletnie nie wiedziałem, gdzie to się może siano schować. Gościu przeszedł koło mnie. No, i co tam?
Właśnie, ale czekaj, przecież nie dokończyliśmy tematu, dlaczego nie wrzucasz tak rzadko filmiki na swój kanał.
No powiedziałem, że to twoja wina.
Jak moja a co ja ci robię?
Ups, już mi się. No, nie motywujesz mnie.
Dobra, to dobra, przepraszam, od jutra będę cię cały czas 20 motywował.
Zobaczymy.
Ej, <laughs> ja nie mogę. Dobra, nie będę obrażał Seekersów, bo przed chwilą byłem Seekersem i byłem tak samo ogarnięty jak oni.
<laughs> No, koło mnie znowu drugi ten sam gościu przeszedł i co tam? Gdzie jesteś?
Ten... Czekaj. Czego tu nie pisze, kto jest szukającym, a kto nie?
Nie wiem.
Co mnie bije?
Nie żyjesz? Nie żyjesz. Mamy szansę wygrać. Jeszcze 114 sekund, 13 sekund.
O fuck, tu jest gościu!
A co ty zrobiłeś? O, widzę cię. Nie, to nie ty.
<laughs> Ale ambitnie. Ja myślałem, że to jest blok pochodzę.
Umarłeś, Boże.
No. O, dobra.
Jeszcze półtora minuty. Radosny men ktoś ma.
Tam jest siano.
Wow, znowu gość tutaj sam koło mnie przeszedł.
Dobra, idę pozabijać tych, co widziałem, jak się Ej, jak oni tam wchodzą?
Brawo.
A, dobra, tak wchodzą. O, taki bajer.
Nie znajdziesz mnie. Przegrasz. Aha.
Ja... Wiesz, co zrobiłem? <laughs> Wypadłem poza mapę, ale mnie wyrzuciło.
Przeczytałeś, co było napisane? Nie, dobra, nic. Ktoś wyszedł z areny. Jeszcze 7 hiderów jest, muszę to wygrać. Jeszcze pół minuty. Przegrasz to.
No i co z tego?
Przegrasz.
Mówię ci, że nie znam tej mapy.
Ja mam takie świetne miejsce, że naprawdę.
No nie! Co ja robię?
Gdzie ty jesteś?
Uprawiam parkura, żeby zabić jednego gościa.
Bo jeszcze zginiesz. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pa. Grałem.
Dobra, dawaj. Jeszcze jedna, czy nie?
Czy nie, już, znaczy nie, a gdzie jesteś?
No, w lobby.
A wpisz ukośnik hub.
No, wpisałem.
Ale nie widać cię, naprawdę? Ale to trochę... No nie wiem, no to się żegnamy na odległość.
No, to się żegnamy.
Zaczynaj.
Cześć, był z wami Cegła i...
Konrad. No. No i widzimy się w następnym odcinku, tak?
Tak.
No, to pa. Jeszcze mnie znajdziesz. F9, dobra, słuchajcie, ja to tak nagrywam jakoś dziwnie, ale właśnie tak cegła jest seekerem w tym momencie. Więc no przywitaj się. <laughs> A tak w ogóle ja też się przywitam. No co?
Dzień dobry.
Tak, ja też dzień dobry, jestem Konrad. Jestem... No nie no, coś nie wyszło. Ale skleję to może z tym wcześniejszym. Być może skleję. Nie no, jeszcze miejsca nie mam. Szukasz już? Już znalazłeś.
No, już jednego znalazłem.
Ej, znalazłem go tylko, bo się nie zdążył ukryć.
Fajnie. Boże, ja jeszcze miejsca nie mam. No za noob. Dalej nie mam miejsca. Świetnie.
Ale na komputerze, czy żeby się schować?
Żeby się schować.
Aha.
To już seekerzy biegają trzy. Troje. Wiesz, jak teraz seekerzy wygrają?
O, lampa ten. Redstone'owa.
Redstone'owa? Chowam się może tutaj. Potrzebuję jakieś fajne miejsce.
Kim jesteś?
Nie powiem ci. Zabójca umarł. <laughs> Jak to brzmi?
O, blok drewna, łap go chłopaki. Brać go, pięknie. Tam jest szkło.
O lol.
Dobra, Konrad, daj mi podpowiedź, ty siedzisz gdzieś w domu?
Ja nie siedzę, ja latam.
Aha.
I przed chwilą przebiegłem między trzema gościami, goście mnie nie zauważyli, brawo. Okej, wiem, gdzie się schowam. Nie no, ale jestem takim przedmiotem trochę bez sensu. Jesteś już solidnym blokiem. A ja mam miejsce, które jest bez sensu, ale ważne, że mam. I dopiero 6 ludzi znaleźliście.
Ja pierdzielę. No.
Przegracie to.
Jeden znaleziony.
Jeszcze 12 seekerów, hiderów. 11. Dobra. Zobaczmy, co dalej. A właśnie, ja to nagrywam. To dziwnie. Sprawdzę się dźwięk. Dobra. Wbili. Nie, SKKF wbił. <laughs> Ja żartuję.
Zabił! Nie!
Kim byłeś?
Drewnem. I miałem takie miejsce trochę bez sensu, bo stałem pomiędzy tymi pudełkami drew, pudełka tymi, no wiecie, półkami, półkami, pudełkami, półkami. Więc no. O, już żyję. Oliwia. A mogłem wygrać.
Tu była wełna.
To była wełna, <laughs> ale nie ma.
Ja pierdzielę, gdzie ona polazła?
<laughs> Tam. Będę palił byle gdzie, żeby coś znaleźć. Lepsza strategia. O, jakie fajne miejsce, mogłem się tu schować.
Gdzie taki domek rozdupczony, tak?
Nie, normalny, ale ładny. W miarę. W miarę ładny. Kto wygrał?
Hejdersi. Dobra.
Hiders wygrał.
Która? 14?
Nie, dobra, bo ja będę miał strasznie długo do wrzucenia. Żegnamy się.
A, tak, żegnamy się. Dobra, no to żegnajcie się.